Vlogmas, dzień siódmy.
We're ready for Christmas. Can't wait to head back home. When the sleigh bells call, I hit the road. We're ready for Christmas. Why you so far across? I think I hear them call. So baby, let it snow.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Ja właśnie się ubrałam, umalowałam i pryskam się zapachem z Made in Lab. To jest akurat dziesiątka. I powiem Wam, że uwielbiam ten zapach. To jest akurat inspiracja zapachem YSL Black Opium. Ja w ogóle uwielbiam tego typu zapach. Tutaj w ogóle główną nutą jest kawa, dodatkowo wanilia. Jak jeszcze sprawdziłam, tak, nuty bazy to wanilia, paczula, cedr i drzewo kaszmirowe. Czy może być lepiej? <laughs> W nutach serca jest kawa, jaśmin, gorzki migdał. To są totalnie moje klimaty, moje nuty zapachowe. Ja uwielbiam wszelkie zapachy, które są właśnie takie drzewne, otulające wanilią. To jest właśnie to, co ja lubię. I już właśnie od jakiegoś czasu testowałam sobie zapachy od Made in Lab, dostałam od nich przesyłkę. Wybrałam sobie kilka zapachów i codziennie używałam i powiem Wam, że jestem zachwycona. Made in Lab to perfumy inspirowane najpopularniejszymi zapachami, ale bez takich fikuśnych buteleczek, nazw, etykiet, tylko w takiej prostej formule. Wszystkie buteleczki są takie same, mają po prostu inne numery. No i jest to świetne rozwiązanie, jeśli lubicie mieć kilka czy nawet kilkanaście zapachów w swojej kolekcji. Przy takiej atrakcyjnej cenie możemy sobie na to pozwolić. Poza tym w zapachu najważniejszy jest zapach, przynajmniej dla mnie. Kiedy wychodzę z domu, nikt nie wie, ile wydałam na dane perfumy. I to, co nam tutaj też odchodzi na dalszy plan, to to, kiedy mamy droższe perfumy, to często je oszczędzamy na jakieś wyjątkowe okazje, nie chcemy ich tak szybko zużyć, a tutaj mamy inspirację często właśnie tych najpopularniejszych zapachów i nie musimy ich już tak oszczędzać, możemy używać regularnie i zmieniać sobie nawet te zapachy między sobą. I specjalnie zamówiłam sobie numer 17, ponieważ jest to odpowiednik zapachu Carolina Herrera Good Girl, a mam taki w swojej kolekcji, więc stwierdziłam, muszę porównać te zapachy i faktycznie one pachną dosłownie tak samo, ja bym ich nie odróżniła, przynajmniej gdyby ktoś, wiecie, zasłonił mi oczy. No i to, co najfajniejsze, te zapachy, słuchajcie, są trwałe. Przez ostatni czas najczęściej używałam właśnie dziesiątki i siedemnastki i powiem Wam, że za każdym razem, kiedy się nimi psikałam, czułam je w różnych sytuacjach, wiecie, jak zdejmujecie gdzieś tam sweter, szalik czy coś, to czuć było ten zapach właśnie cały czas się unosił. To mi się naprawdę bardzo podobało. Ja lubię też czuć <laughs> ten zapach na sobie. Aktualnie na stronie jest największa promocja, dlatego że za buteleczkę 100 ml Zapłacicie 33,90. To jest naprawdę rewelacyjna cena i idealna okazja do przetestowania różnych zapachów albo do uzupełnienia zapasów, jeśli już używacie tych zapachów z Made in Lab. No naprawdę 39 czy 33,90 na promocji za 100 ml naprawdę fajnych zapachów. Myślę, że grzechem by było nie przetestować, także naprawdę polecam Wam, dziewczyny, sprawdźcie sobie, będziecie zadowolone. Teraz na stronie są też bardzo fajne zestawy prezentowe, więc można kupić też komuś na prezent. No i oczywiście są też na stronie zapachy dla panów. Śmiało zachęcam Was do zerknięcia na stronę, przeklikać sobie, poczytać o tych wszystkich zapachach. Naprawdę warto. A takie zestawy, myślę, będą idealnym pomysłem na prezent świąteczny. Także ja jeszcze jedno <laughs> psiknięcie. Mam w ogóle też w takiej mniejszej wersji tą dziesiątkę. Powiem Wam, że jestem zakochana w tym zapachu. I tak czułam, że może tak być po opisie właśnie, więc wzięłam sobie mniejszą wersję do torebki, więc to też fajny protip. Jak wiecie, że jakiś zapach Wam się podoba, to możecie mieć jedno opakowanie takie większe w domu, a jedno mniejsze do torebki, czy też na wyjazdy, bo to ma właśnie 33 ml, idealnie zmieści się w bagażu podręcznym i też taka fajna, zgrabna buteleczka, idealna do torebki. Przyszły w ogóle do mnie plakaty, które zamówiłam no już jakiś czas temu <laughs> na Black Friday. Do mnie dotarły, ale słuchajcie, to było tak zapakowane, że ja otwierając tutaj rozdarłam niestety tutaj ten plakat. No na szczęście to jest tak, wiecie, gdzieś w rogu, na dole, przy tym małym, więc może nie będzie tak widać, ale raz, że to bez sensu bawić się w jakieś odsyłanie i tak dalej, a dwa, no mogłoby to być w jakiejś folijce po prostu, skoro to jest format A4, no bo to było jakoś tak tutaj, że jak pociągnęłam za ten pasek do otwierania, to to się rozdarło, także trochę lipa. Tutaj mam następny plakat. Tutaj jest zamówienie z Gallerix. Ten plakacik mały szedł z Desenio. Tutaj też jakoś dziwnie to jest zapakowane, także muszę uważać, żeby... Widzicie, tutaj jest na takie... A, dobra, da się. I jeśli chodzi o to zamówienie, tutaj były jeszcze plakaty jakby na teraz. W sensie ten idzie po mojej stronie, ten będzie po Kuby stronie. Sobie wybrał taki domek z piernika, jakby do tej kompozycji, bo tutaj <laughs> zostały te dwa małe jesienne. A te są już na poświętach. Stwierdziłam od razu, jak była promocja na Black Friday, że wezmę coś na poświętach, żeby jeszcze, wiecie, żeby nie wracać do tych całorocznych, <laughs> że tak powiem, tylko żeby coś zimowego jeszcze przez styczeń czy luty było. Więc taki domek w śniegu. Tutaj proszę bardzo, coś takiego. Takie góry. Jeden zimowy już mamy, więc można tutaj sobie z tym połączyć. I to miało iść, słuchajcie, do łazienki, taka wioska, trochę na święta, trochę na zimę. Także w końcu przyszło, <laughs> bo już długo na to czekałam. Także zaraz sobie wszystko wymienimy.
Darling, I get you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby. I just want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark, yeah, we can go inside, baby.
No, a te zimowe zostaną na poświętach, także plakaty założone, a ja lecę trochę teraz pomontować. Do mnie też, słuchajcie, te piżamki z Reserved, te w zieloną jakby kratę, więc robimy, mierzymy, bo jutro będę w okolicy sklepu, więc w razie co będę mogła zrobić zwrot już stacjonarnie bez wysyłania, także mierzę i muszę w końcu zdecydować, którą z tych zielonych zostawiam, bo tą czerwoną sobie zostawiłam, a nie wiem jeszcze co jeszcze jest ta z długimi spodniami, zostawiłam jeszcze metkę, no i właśnie te, bo czekałam z decyzją, jak przyjdzie ta paczka, także otwieram i mierzymy. Dobra, tutaj są te piżamki, zamówiłam M i S, żeby wybrać po prostu, który rozmiar lepszy. Natomiast tak, pierwsza rzecz, jaką widzę, to to, że nie ma tu kokardy. W tej piżamie z długimi spodniami jest fajna kokarda. No zobaczymy, materiał ogólnie jest bardzo milutki, także to mi się podoba, wzór jak najbardziej też. Niestety w tych piżamach nie ma kieszonek, nie żeby to było <laughs> jakoś bardzo potrzebne, ale ja lubię. Więc tak, tutaj mamy dwie właśnie, że jest u góry długi rękaw, krótkie spodenki, a tutaj mamy długie nogawki, długie spodnie i taką koszulkę. I ja właśnie myślałam, że jak zostawię sobie jeden taki, jeden taki, to mogę z tego zrobić komplet, bo przecież po co zrobić taką piżamę w sklepie, <laughs> która by miała taki sam wzór. W sensie, wiecie, no tutaj jest z krótkimi spodenkami, ale wersji z długimi nie ma. Wersja z długimi wygląda tak, więc zaraz zobaczymy, czy w ogóle którąś zostawiam, czy wszystkie oddaję, bo z tej czerwonej jestem naprawdę zadowolona, więc możliwe, że w ogóle te trzy pójdą do oddania. Z krótkimi są po 119, a ta z długimi 139, o ile dobrze pamiętam, tak. Wszystko 100% bawełna, także materiały są naprawdę fajne. No i co, przymierzę sobie może najpierw tą S. Dobra, mam na sobie góra S, dół M, no bo wiadomo, te piżamy <laughs> są złączone, więc nie da się jednocześnie założyć i góry dołu z jednego zestawu, więc pokazuję Wam po prostu, jak to razem wygląda i szczerze nie podoba mi się. Nie wiem, jakoś ten wzór jest ładny, w sensie kolorystyka, ale to jak to wygląda, to mam wrażenie, jakby ta piżama miała już z 5 lat, leżała w mojej szafie. Nie wiem, coś jest tutaj nie tak z tymi rękawami i w ogóle te spodenki też są jakieś dziwne. Rozmiarowo ok, Ta SK by była, bo już spodenki też mierzyłam. Natomiast nie leży to ładnie, więc wskoczę jeszcze w tę piżamę z długimi nogawkami. Zostawię sobie tą górę, żeby, bo wiecie, tam nie założę też, bo jest połączone. I te dwie idą do oddania. Także czekałam na to zamówienie i w sumie niepotrzebnie, no ale skąd mogłam wiedzieć, że to okaże się niewypałem. Jakoś tak po prostu, no nie wiem, szału nie ma, więc po co zostawiać. A tutaj jest góra właśnie ta, którą zostawiłam i te spodnie. I powiem Wam szczerze, że już lepsze te spodnie właśnie z długimi nogawkami i do tego ta zwykła koszulka z tyłu, tutaj ją mam, z tyłu wisi. <laughs> Lepiej to wygląda, ta kokarda też jest fajnym elementem, a tam nic nie było, ale wiecie co? Chyba odeślę. Jestem naprawdę bardzo zadowolona z tej piżamy czerwonej. Tak jak na początku nie byłam jej pewna, tak świetnie mi się w niej śpi. Super jest ten materiał, nie za gruby, nie za cienki. Zresztą tutaj ona jest, podlinkuję Wam. Pytaliście, jaki mam rozmiar, ja mam M. SK była dobra, ale chciałam coś, co będzie takie luźne i przyjemne, więc specjalnie wzięłam rozmiar większy, ale SK była jak najbardziej dobra, po prostu teraz te spodnie są luźniejsze i tak, bardzo ładny jest ten wzór, tutaj z zielonym delikatnie. Spodnie też bardzo wygodne, także jakbym miała Wam polecać którąś z tych wszystkich piżam, to zdecydowanie ta czerwona wygrywa. Tak, jutro będę właśnie przy Reserved, to mogę zrobić zwrot, bo wydaje mi się, że właśnie te zamówienie online też można zwrócić, a właśnie te z krótkimi spodenkami są online kupione, ta z długimi nogawkami kupowałam stacjonarnie, ale wiecie, zwrócę wszystko za jednym razem. Tutaj moje przypomnienie, żeby zwracać jak najszybciej możecie, żeby tego nie trzymać, bo potem można przegapić termin. A też bez sensu moim zdaniem sobie tak, wiecie, mrozić pieniądze, zwłaszcza teraz jeszcze przed świętami, przed Nowym Rokiem. Ja lubię to wszystko sobie, wiecie, załatwić na bieżąco, żeby potem nie było, że przegapiłam termin przez święta czy coś, więc póki pamiętam, mierzę, zwracam to, czego nie potrzebuję. No tak, nie podoba mi się ta piżama, <laughs> zdecydowanie czerwona jest lepsza. No dobra, czas otworzyć kalendarz numer 7. Tu nie widzę. O, jest tutaj takie małe okienko. Nie chcę wylecieć. I dzisiaj mamy... O, uwielbiam ten produkt. To jest, słuchajcie, takie masło oczyszczające do twarzy z linii rumiankowej. Na początku nie poznałam, bo było kiedyś w innej grafice. To jest właśnie Makeup Cleansing Butter. Bardzo fajny, miałam nieraz pełnowymiarowy produkt. Pamiętam, że kupowałam, jak mieszkałam w Toruniu, właśnie dużo produktów z tej linii i z linii Vitamin E. I fajna taka miniaturka też podróżna, także bardzo się cieszę i powiem Wam, że póki co jestem naprawdę zadowolona z tego kalendarza. Są pełnowymiarowe produkty, są żele pod prysznic, Był body yogurt, teraz taka fajna miniaturka tego masła do demakijażu, więc no ciekawi mnie, co jeszcze się pojawi. Coś do herbaty. A tu jest, dobra, myślałam, że to jakiś inny, ale jednak siódemka i dzisiaj jest czerwony cukiereczek. Powiem Wam, że mogliby więcej miśków tutaj wrzucić. Jak już to jest takie lindowe, nie żeby mi jakoś bardzo zależało, ale ciągle trafiam na te cukierki, a czekam na jakiegoś miśka. A jeśli chodzi o herbatę, to co tu dzisiaj będzie? Mate limona. Propozycja na bazie yerba mate z udziałem trawy cytrynowej oraz aromatem limonki. Ta wczoraj była w ogóle bardzo ciekawa, to grzane wino. Dosyć taki wyrazisty smak, nie każdemu może się spodobać, ale mi smakowało. Na początku jak tak powąchałam, to myślałam, że będzie inaczej, <laughs> ale była naprawdę dobra. Więc dzisiaj będzie coś takiego, później sobie zrobię. Zawsze patrzę, co jest dzisiaj i zostawiam sobie na później. Kuba jeszcze sobie później wylosuje. Ale fajne te herbatki, jestem naprawdę zadowolona z tego kalendarza. Myślę, że w przyszłym roku też sobie takie kupię. Wydrukowałam właśnie zwrot, więc idę wypełnić i zawiozę po prostu paczkę chyba do punktu DPD, tak mi będzie chyba najwygodniej. Z tego co patrzyłam, wyjdzie taniej niż paczkomat, a to jest duże okienko w paczkomacie. A zwrot jest na koszt klienta akurat w tym przypadku, więc skoro można taniej, to <laughs> zrobię taniej, także wypełniam formularz i idę z paczką do punktu DPD i tam na miejscu już panowie zrobią etykietę i nadam paczkę. I tak miał być spacer, nie ma spaceru, pogoda się zmieniła. Ja trochę pomontowałam, więc fajnie, no bo jestem jakby, wiecie, na bieżąco z vlogmasem, ale słoneczka nie ma, jest szaro, ponuro, aż się trochę nie chce, najchętniej bym skoczyła pod kocyk z gorącą herbatą i książką, ale chcę już po prostu ten zwrot nadać, powoli też uprzątnąć tutaj niektóre rzeczy, też Wam wystawić na Vinted. Trochę tych rzeczy tutaj w biurze teraz leży, nie żeby jakoś bardzo przeszkadzały, ale chciałabym po prostu systematycznie do świąt, jakby wiecie, pooddawać rzeczy, które są do oddania, posprzątać tutaj w domu, wystawić Wam właśnie te rzeczy na Vinted, także dam znać na pewno na Instagramie, żeby też te paczki Wam nadać przed świętami. I właśnie teraz i ten przyszły tydzień to są dla mnie takie tygodnie, kiedy działam, a tuż przed świętami powoli zwalniam. Im szybciej to zrobię, tym lepiej, żeby potem właśnie wszystko nie było do zrobienia przed świętami. Także idę wypełnić tutaj ten formularz zwrotu, biorę paczkę i jadę zawieźć ją do punktu.
Darling, I get you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby. I just want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark, yeah, we can go inside. Baby, won't you hold me tight? I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Oh, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. The fire is burning bright, and the snow is falling. The fire is burning bright, and the snow is falling down. Honey, I want you near, in your arms the whole world disappears. 'Cause when I'm feeling down, you're there to love me right. Nothing compares to this, it's such a bliss, my only wish is I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Oh, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday.
No dobrze, kochani, mój wieczór z książką trwa. Jak widzicie, ja w piżamie i przyszłam zrobić pielęgnację. Już niedługo tak naprawdę do spania. Miałam oglądać dzisiaj vlogmasy, ale stwierdziłam, że zostawiam to sobie na weekend. W weekend będę sobie nadrabiać vlogmasy, bo nie mamy jakichś większych planów i właśnie o te weekendy w grudniu nam też właśnie chodziło, żeby Żeby być tutaj na miejscu, żeby trochę po prostu zwolnić. Nie mam żadnego wyjazdu na jakiś jarmark europejski. Nakładam slap. Więc jakoś tak, wiecie co, fajnie, bo w końcu można docenić ten świąteczny klimat w domu i po prostu w weekend zamierzam nadrabiać vlogmasy, czytać te świąteczne książki. Teraz też właśnie dzisiaj czytałam książkę. Tak naprawdę zaraz ją już kończę. Więc tak, dzisiaj taki wieczór z książką, no i właśnie już jest 10, więc zaraz do spania. I co, mam dobry tryb pracy w grudniu i nie zarywam nocek na montażu. Jak chciałam, tak dbam o to, żeby się po prostu wysypiać i właśnie najwyżej montować rano jeszcze vloga. Więc tak, serum nałożone, nałożę jeszcze krem pod oczy i później dołożę sobie jeszcze przed samym snem krem do twarzy. No już taka końcówka <laughs> tego kremu pod oczy. Więc tak, dzisiaj właśnie było popołudnie z książką, odpaliłam sobie świeczkę, zrobiłam sobie dobrą herbatę, ale nie wypiłam jeszcze tej herbaty z dzisiaj z kalendarza, więc jutro będę miała dwie. Tak to codziennie piłam, więc zostawiam sobie na jutro. Tak, jutro chyba sobie zrobię jakiś peeling enzymatyczny i jakąś taką maseczkę. Planuję też sobie wieczorem zrobić kąpiel. Ostatnio jej nie robiłam, więc stwierdziłam, że jutro piątek, piąteczek, piątunio, idealna okazja na takie domowe spa. Jeszcze później nałożę balsam do ust. A jeśli chodzi o krem do twarzy, to będzie to ten krem ceramidowy. I tak, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o moją pielęgnację. W tle piękny obrazek, piękny ten plakat. Naprawdę bardzo nam się podoba. Nie mamy za dużo takich dekoracji w łazience, żadnego dywanika łazienkowego, żadnych czerwonych ręczników. Myślałam, że może jakiś pojemnik na mydło i tak dalej, ale nie znalazłam też jakiegoś fajnego, więc z dekoracji to mamy tylko te lampeczki LEDowe, gwiazdę i pomyślałam właśnie, że fajny był jakiś plakat. I w sumie to jest taki nie tylko świąteczny, ale bardziej też zimowy, więc może być tutaj troszeczkę dłużej. Więc linki ogólnie do tych plakatów zostawię Wam w opisie pod filmem, kupowałam je prywatnie. Tak, słuchajcie, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się już niedługo w kolejnym vlogmasie. Zostawcie koniecznie kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i włączcie sobie dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o nowych filmach. Ściskam Was mocno, do zobaczenia, buziaki, pa!
Ready for Christmas? Why you so far close? I think I hear the call. So baby, let it snow.